No cześć, witajcie nas bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No i jak widzicie, jestem tutaj w wiosce. No ale nie bez powodu, za mną także jest kot. No i jak pewnie się domyślacie, będziemy robić dzisiaj trofeum. Mianowicie achievement Where Have You Been, czyli gdzie byłeś. No tak, no i ogółem, dlaczego ten kot nam jest potrzebny? No to już wam zaraz wytłumaczę. No ale najpierw go oswoimy. Czyli nie ruszamy się, on sam do nas przyjdzie. Gdzie on jest? Tu. O. On sam do nas normalnie przyjdzie, moi drodzy. Tylko o. No i jak widzicie, on do nas idzie. Jak będzie tutaj blisko, no to klikamy w niego właśnie rybą. Tylko że to jest bardzo ciężkie oswojenie kota, więc już przedtem jak robicie właśnie ten achievement, no to właśnie warto oswoić kota. No to mamy go oswojonego. No i tak. Ja już wam tłumaczę. Jak będzie noc, no to kładziemy się do łóżka. No i ogółem przedtem postawcie sobie tutaj właśnie gdzieś, nie wiem, no gdzieś skrzynkę postawcie i odłóżcie wszystkie swoje itemy. Wszystkie swoje itemy, które macie. Warto wszystkie, jakby wszystkie odłóżcie, ok? Dobra. Postawcie sobie gdzieś obok tej skrzynki łóżko. Kot oczywiście niech będzie. Aha, dobra. On jest na łóżku, dobra. No i ogółem poczekajcie, aż będzie noc. Jak będzie noc, no to pójdźcie spać. No i jak właśnie pójdziecie spać, no to ten kot pójdzie na wyprawę, powiedzmy, i przyniesie wam jakiś podarunek. Nie wiem, czy to będzie kurczak, czy to będzie membrana fantoma. Może to być pióro także, nie wiem, nić, no bardzo różnorodne rzeczy mogą to być. No i właśnie kot wam przyniesie i za to dostaniecie trofeum. No to tak, no to za chwilę będzie ogółem można położyć się spać.
Właśnie tak, moi drodzy, tylko my tutaj jeszcze trochę i słońce zajdzie, no i właśnie będziemy robić to trofeum. Jeszcze przedtem wam powiem, dodatkowo wam powiem, że kot, nieważne jakiego jest koloru, może to być randomowy kot. Znajdziecie takiego w każdej wiosce, która nie jest opuszczona, bo ogółem jak jest bardzo duże skupisko wieśniaków, osadników, czy jak wolicie, no to ogółem tam się respią koty. I właśnie te koty można oswoić właśnie tak jak ten, przy pomocy ryby. I właśnie już tak właśnie, jak na początku go oswajałem, no to tak właśnie róbcie, krok po kroku. No dobra, no to tego kota sobie odsuniemy tutaj bardziej i właśnie zachodzi nam słońce, zaraz będzie można się położyć spać. Ten tutaj jakiś mały kot. Ogółem, jeżeli chodzi o małe koty, no to właściwie, moi drodzy, małe koty się nie zaliczają do tego, musi być kot dorosły. No dobra, no to już jest noc. Myślę, że mogę się położyć spać. Kot jest właśnie nade mną. I... O! No i tak. Na ekranie pojawia się, moi drodzy, osiągnięcie. Nie trwało to dość długo, bo my nie wiedzieliśmy, co się ogółem wokół nas dzieje, a jak był ranek, no to nasz kot przybył właśnie z takim oto kurczakiem z nocnej wyprawy. No w sumie to trochę nie ma sensu, ale właśnie takie jest to osiągnięcie. Więc moi drodzy, macie je. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszko komentarzom, więc moim zdaniem warto. Także jeżeli chcecie zostać na dłużej, no to możecie kliknąć przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco z kanałem i ogółem robić wszystkie te osiągnięcia, które wam pokazuję. No dobra, no to trzymajcie się, do usłyszenia już w kolejny piątek. O jakiej tamkolwiek godzinie właśnie subskrybenci będą mieli powiadomienie. No dobra, no to trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!